Mm. Zaczynamy. Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Po powrocie z retro Weekendu od Cezarego J K, gdzie obejrzeliśmy sobie wspólnie no, kultowy film z czasów V H S, czyli Rocky cztery, strasznie wzięło mnie właśnie na tego typu filmy z przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. No, nie oglądałem tych filmów, znaczy w sensie teraz nie oglądam, bo nie mam na to czasu kompletnie, a jak mam czas z rodzinką na obejrzenie filmu i, i proponuję coś takiego, no to spotykam się z taką zbiorczą dezaprobatą. Tak, tak to nazwiemy ładnie. No, generalnie rodzinka uważa, że mam do dupy gust, chcąc puszczać im takie, takie filmy, także nie, to nie łaski, bez sam, sam se kiedyś obejrzę jeszcze raz. Natomiast wzięło mnie strasznie na mm, szukanie różnych informacji o tych, o tych naszych filmach z tamtego okresu, o tych wszystkich Rambo, Rocky, Delta Force'ach, wiecie, Akademiach Policyjnych i tak dalej, i tak dalej. Szukam wszelkiego rodzaju informacji, jak te filmy powstawały, szukam jakichś materiałów na YouTubie z backstage'a, czyli tak no, zza kamery, jak tam to wszystko kręcili. Szukam scen, których nie zostały, które nie zostały użyte w tych filmach. No i bardzo dużo oglądam movie mistake'ów, bo to jest coś kapitalnego po prostu. Można się nieźle uśmiać i, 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 i pomyśleć sobie, kurde, że ja tego nie zauważyłem. Dla tych, co nie wiedzą, to movie mistake'i są takie wtopy, wpadki podczas kręcenia filmów, no, których nie zauważyli gdzieś tam, a, a zostały użyte w, w finalnym materiale. No i takim rekordzistą totalnym, jeżeli chodzi o te filmy, jest, jest Komando. Jest Komando. Tutaj zresztą mamy takiego małego screenshota już spauzowanego w sensie. Jest Komando. No i tam są takie klasyki, które chyba no, zauważyliście, jak raz obite Porsche, raz nieobite, scena z Salim, jak go puszcza, albo te wszystkie wybuchy, wyskoki zabijanych żołnierzy w, w końcowej, w, no, w finale filmu. Pięknie się to, pięknie się to ogląda. Natomiast trafiłem właśnie na ten moment na YouTubie, który tutaj macie wyświetlony. No nie dam, nie dam teraz play, bo zaraz wyskoczy, że używam filmów, nie mam zgody, zaraz poblokują i nie zarobię milionów na tym materiale. Więc taki tylko screenshot jest. Jest to moment, w którym e, Matrix razem z tą ciemnoskórą Afroamerykanką pojechał sobie do motelu zaczaić się na Cooka. Cook to jest ten, ten tutaj taki murzyn wielki. E, no i Cook przyjeżdża do tego motelu, e, ta, ta mulatka go tam wpuszcza, e, no i Matrix go tam klepie, ciul w mordę, ciul, chwilę się ciulają tam, napierdzielają, no i e, po paru cepach stają w tej pozycji naprzeciwko siebie i Cook mówi do, do Matrixa, ja to powiem po polsku, żeby wszyscy zrozumieli. Boisz się, skurczysynu. I powinieneś, bo teraz, uwaga, zielony beret skopie twoje grube dupsko. A Matrix, czyli... Puszczę tak na szybko, czekajcie, może, może YouTube się nie zorientuje.
O, i teraz mamy, teraz mamy Matrixa i Matrix w tym momencie mówi, że on to zielone berety zjada na śniadanie, a teraz jest bardzo głodny. No takie górnolotne hasła padają, scenariusz <laughs> fantastycznie napisany, no i ciulają się te chłopaki dalej. I tu jest też bardzo fajny moment, który za, za, za dzieciaka no, był dosyć interesujący i jak nie było rodziców, to się go przewijało non-stop, pauzowało i oglądało, ponieważ tutaj w pewnym momencie Matrix kopnie Kuka, Kuk przeleci przez takie drzwi, wpadną do innego pokoju motelowego, a tam parka sobie igraszkuje, a żeńska część tej parki no ma cycki na zewnątrz. No i tak się, tak się pauzowało, patrzyło, jak się było małym. Taki fajny moment. No, w każdym razie, jak tą scenę zobaczyłem, przypomniała mi się momentalnie gierka, która jest bohaterem dzisiejszego odcinka, czyli Green Beret. Mhm. Gierka, która w, w pierwszym, w pierwszym momencie podoba się. Jak, jak, jak naciskamy Fire i widzimy pierwszy ekran i tak frizujemy się, no to jest ładnie. To jest ładnie. Ale <laughs> po, po trzech sekundach grania to jest kuwa, tylko skandal, jaka ta gra jest zła. Tak delikatnie mówiąc. To, to jest, to jest, to jest szajs, gówno. Yy, nie wiem, dopiszcie mi w komentarzach słowa, <laughs> którymi można opisać tą gierkę, ale dzisiaj w nią zagram. Jeszcze nie było tej gry na moim kanale. Pokażę Wam, dlaczego ja <laughs> uważam, że ona jest zła. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o wersji atarowskiej, jeżeli graliście, bo, bo wszystkie inne wersje są fajne. Gadałem wczoraj nawet z Cezarem J K przez telefon i wersja na, na MAME jest fajna, czyli z salonów, wersja na N E S-a jest fajna, pewnie na Commodorka też jest fajna, ale na Atari jest po prostu tragedia, także zapraszam do obejrzenia dzisiaj gierki Green Beret, a Wy jak macie czas w domu, to spróbujcie rodzinkę namówić na wspólne obejrzenie Komando. Na pewno Wam się nie uda, ale obejrzyjcie sobie wtedy sami albo z kumplem. Zapraszam na materiał. Dobra, tutaj wszystko poszło. A V to U S B, A V to U S B, wszystko jest ustawione. Powiększamy na pełny ekran i odpalamy Atarynę. E, pobrałem sobie Xexa z Atari Online, który, e, którego, który, który jest inny niż gra, którą miałem w epoce, ponieważ ma taki ekranik ładowania, zaraz tutaj się pojawi. Bardzo ładna grafika. Czuję, że to zostało nowożytnie zrobio-, zrobione właśnie ze względu na, na, na jakość i ilość kolorów użytych, bo, bo kiedyś to robili w czterech kolorach tylko. I co ważne, ta grafika jest identyczna jak, no nie cała grafika, ten gościu, ten komandos jest identyczny jak na okładce gry. Bardzo ładnie to wygląda. Dobra, naciskamy Fire. Obrazek niestety zniknie, także nacieszmy się jeszcze chwilę tutaj tym, tym, tym pięknym, tym pięknym pikselką się nacieszmy. Dobra, nacieszyłem się, lecimy dalej. Ok.
Pokażę Wam, <laughs> co, co osiągnąłem po kilku minutach ćwiczeń. Zaokrąglimy to do dziesięciu minut, bo tyle mniej więcej ćwiczyłem w tą gierkę, więcej cierpliwości nie miałem, bo to jest, to jest kuwa skandal, jak ta, jak, jak ta gra jest. Pokażę Wam kilka moich sposobów, które się nie udają, bo jestem zbyt nerwowy. Unlimited Lives? No. Bo jestem zbyt nerwowy. Swego czasu Gruby chyba przeszedł tą gierkę, ale Gruby już niestety nie ma kanału, więc nie byłem w stanie zweryfikować. Ale tak, Gruby przeszedł tą gierkę. Nie wiem jakim cudem. No, nie wiem, nie będę mówił, że sobie włączył nieśmiertelność, bo na pewno nie, Gruby tak nie robił. Dobra, zaczynamy. Press fire to start. No i pierwszy ekranik. Kurde, nawet ładnie to wygląda. Lecimy komandosem. Okazuje się bardzo szybko, że, że, że gościu nie ma tak jak na obrazku giwery, tylko latamy kuba z nożem. Atakują nas tłumy ruskich, bo się okazuje, że jest też jakaś tam inna wersja, która się nazywa Russian Attack tej gierki, czyli atak ruskich. No i ruszamy na ruskich z nożem. Jak widzicie, już dwa razy zginąłem, już tam na górze jedno życie zostało po lewej stronie. <laughs> W instrukcji jest w ogóle napisane, że musimy być cały czas w ruchu, ponieważ jak się nie ruszamy, to wrogowie, algorytm, no, daje ich milion na ekran. Także no, no jeszcze raz spróbuję w ten sposób biegnąć. Zaraz sobie tam wejdziemy jeszcze. Teraz chyba szczelił, ale tutaj mam za mały podgląd na laptopie i chyba nie wiedziałem, że on strzela do mnie. <laughs> Co za gówno, że on strzela do mnie. No i jeszcze podskoczył, ciul. O, dobra, udało się. Ale spróbujemy jeszcze, jeszcze polecieć. <laughs> To jest tragedia, nie? Dobra. Ten sposób ewi- ewidentnie nie działa. Teraz wam pokażę, co wymyśliłem chwilkę później. Tylko czemu on podskakuje? Ale dobra, przesko- prze- przeskoczyło go, ale wpadłem na ten. Tu trzeba tak na piksele. Na piksele trzeba wyjść. On też skacze, nie? Normalnie, ale się nie da wrogów przeskakiwać. Czekaj. Czekajcie, muszę się dostać na górę, bo tam wykminiłem jedną rzecz, że można drugi level zobaczyć, tylko, tylko to trzeba zrobić. Czekajcie, pobawimy się w nim tak jak w, w Donkey Kongu. Pyk. Kurde! Czekajcie. Pyk, leć, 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 wyłaź na górę. Dobra, dobra, nikt nie biegnie. I włazimy tu! Strzelił do mnie. No skurczysyn. Ostatnie życie. Może się uda. Dobra, nie skacz, ciulu. Ale mamy dwadzieścia punktów. Jest nieźle. Czekajcie, zaraz mi się uda. Zaraz mi się uda. To, to jest kwestia <laughs> tylko wejść tam na górę, na te tam poręcze. Zabij go. Dobra, udało się, jest, jesteśmy. No i to jest sposób na ogarnięcie pierwszego levelu. Prawie, praktycznie sto procent skut... dziewięćdziesiąt dziewięć procent skuteczny. Czekajcie, bo, bo, bo mi się piksel nie siadł. Tylko, no skacz, żeż pory pańcu. Może, może mi joystick nie działa, czekajcie, działa. No <laughs> ja pierdzielę. Czekajcie. Tylko trzeba patrzeć, czy tam nie wyskoczy z drugiej. I właśnie wyskoczył i prosto na mnie w powietrzu. Noż. Jeszcze moment, czekajcie. Obróć. A nie, jeszcze mamy życie, okej, dobra, czekajcie, jeszcze. Dobra, za dużo mówię, czekajcie. No i zaczniemy sobie od nowa. Mamy już czterdzieści punktów, nowy high score. Spróbujemy jeszcze raz.
Bo chcę wam trzy sposoby pokazać. To jest pierwszy. Znaczy pierwszy, co mi się nie udało, to jest drugi, ten z przeskakiwaniem, tylko tutaj coś mi joystick nie trybi, czekajcie, bo zawsze trzeba podejść, zobaczyć, czy nie wyskoczy gościu z drugiej strony. Jak nie wyskoczy... <laughs> Co za gówno. Na spokojnie. Teraz bez, bez prześpiewek, pełny profesjonalizm, idziemy. Dobra, udało się z opanowaniem. Przeskoczył gościu drugi. Skaczemy my. Siadamy tutaj, przeskoczył, przeskoczył, pięknie, pięknie, ale my ich mamy w dupie i lecimy dalej. Jest. Oni, oni nigdy nie umią przeskoczyć, także tu jest, tu jest taki bug w grze, tylko trzeba po prostu ich tak wyciulać, że niby chcemy już skakać, a nie skaczemy i oni... I uwaga, mamy drugi levelek. Mamy, znaczy to nie, że piszę level dwa, tylko mamy taką zmianę scenerii. Tu jest akurat skandalicznie graficznie zrobiona ta sceneria, ale, ale jesteśmy na drugim levelu. No i tutaj nie wiem, jak to przebie-, prze-, przebiegniemy. No i, no i naciskam fire non-stop, robię tak szybko kciukiem, jakbym to robił autofire'em, a mimo wszystko oni nas zabijają. To jest, to jest skandaliczne, nie? Jeszcze raz tam górą dojdę, a potem pokażę wam sposób gościa z internetu, który, który wczoraj, który wczoraj, który wczoraj znalazłem. I gościowi tam naprawdę płynniuśko szło. Nie wiem, jak on to, jak on to klikał, że to mu się udawało. Czekajcie. Zabiję tego, zabiję, obrócę się, szybko zabiję. Udało się. Jeszcze tego i włazimy. Dobra, ogarnięty temacik. To, to kilka ćwiczeń i się, i się udaje w końcu. A potem te skakanie też w miarę, w miarę do ogarnięcia, tylko trzeba na tych patafianów z drugiej strony uważać. Bo niestety na treningach nie mieli skakania, więc nie ogarniają tego tak jak ja. Dobra, mamy drugi levelek. Tutaj sobie daleki skok zrobimy i spróbujemy chociaż zobaczyć te samochody, które, które tam dalej stoją. No nie da się gówna. Dobra, a wczoraj, wczoraj znalazłem gościa na necie, który przechodził gierkę w taki sposób, że wszystkim ciulał z pozycji leżącej. Bo oni od czasu do czasu strzelają, więc on się zawsze kładł i naciskał fajerem i ich dziobał po, po piętach, po palcach, między palce. I popatrzcie, spróbujemy tym sposobem przejść. No na razie, na razie działa. <laughs> Patrzcie. Będzie high score. Słyszycie, jak napierdzielam joystickiem? To jest pełny profesjonalizm. To... No, nie obrócił się! I ja, ja już jestem podenerwowany i teraz mi pewnie nie pójdzie. Bo musimy się obracać też. Musimy o tym pamiętać. W ogóle gościu chodzi z bazuką, a... <laughs> a nie może strzelać. Ja pierdzielę. Ale patrzcie, dwieście, widzieliście ten wynik, ilu, ilu zabiłem? Dobra, ostatnia próba, bo już się nagrywa sześć minut, siedem prawie. Nie będziemy w te gówno więcej. Ja pierdyle.
Skup się. No i bez sensu naciskam non-stop fire i, i oni... To jest bez sensu. A jakbym, a jakbym, czekajcie, a jakbym szedł na autofire'ze włączonym, czekajcie, przełączę autofire. Uwaga. A nie, to się nie da ruszać praktycznie. Patrzcie, co on robi na autofire'ze. On się nie porusza. Nie, nie, to, to na autofire'ze się nie da. Dobra, głupi pomysł. To inaczej. Yy, polecimy jeszcze tym sposobem górnym. Właśnie, właśnie, właśnie. I tam może tym sposobem leży... Może tym sposobem leżącym dotrzemy do, do tych takich wozów, które tam stoją. Bo chcę wam grafikę pokazać, jaka jest słaba tam. Bo tutaj jest jeszcze ładna, ale potem jest już tragedia. Czyli teraz lecimy górą, a potem, a potem yy, dziobanie na leżaka. Uwaga. Fire wyłączony. Obrót. Kurde, no nie da się w tym gównie tego zrobić. Boże, jeszcze podskakuje jak... Ostatnia szansa, ostatnia szansa i wyłączamy. Ostatnia, ostatnia. Może tak na piksel trzeba wejść, żeby... No i podskoczy za każdym razem i to jest bez sensu, bo oni wychodzą, a on skacze jak ciul do góry. Hop. Lecimy w tył, ale nikt nie wyskoczy. O, leci gościu, bym wpadł na nie. Z... Kurde! Na górę, na górę! Kurde, za dupę go złapali. Dobra, spadnij, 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 spadnij. Jest, dobra. Czekajcie jeszcze momencik. Od tyłu skoczył. Dobra, z przodu skacze. Lecimy. Lecimy. Skoczył. Jeszcze jeden? Nie. Nie. Jest jeszcze! <laughs> Nie gram w to gówno, koniec. Totalna... Nie tym, nie tym palcem. To środkowym też nie, bo Google za, za, zablokuje. Totalna pała dla tej gry. Gówno niemiłosierne. Jeden na pięć. Nawet na jeden nie zasługuje. Szajs niemiłosierny. Czekam na wasze komentarze. Na razie.